Hej, tutaj Kaczorek, a dzisiaj jak silny jest Megumi z Jujutsu Kaisen? Zapraszam na odcinek. Zdolności Megumiego zostały rozpoznane przez Gojo oraz docenione przez samego króla klątw Sukunę. Megumi posiada 15 lat, czarne włosy oraz zielone oczy. Wykorzystuje on do walki 10 cieni z klanu Zenin, który jest jedną z trzech dobrze znanych nam rodzin czarowników. Megumi to użytkownik Shikigami, cienie, które mu służą, ale jego umiejętności walki wręcz też nie zostają w tyle. Przyznaje to nawet sam Sukuna, że on odróżnia się od innych użytkowników Shikigami. Teraz przejdźmy do jego cieni, wymieniając wszystkie po kolei. Jedyneczka, boskie psy. Megumi wzywa dwa psy, które są czarno-białe, dzikie bestie, które atakują wskazaną klątwę oraz ją zjadają. Jedna z najbardziej popularnych technik. Dwójeczka, boski pies. Jest to połączenie białego oraz czarnego psa, gdzie wówczas powstaje jeden ogromny, wygląda jak potwór, a jego siła znacznie wzrasta. Może walczyć on już z trudnymi do pokonania klątwami. Nue na pierwszy rzut oka bez wątpienia przypomina sowę, z łatwością wykrywa ona schowanych wrogów za pomocą lotu oraz można nią atakować z powietrza, co jest kolejnym plusem. Również wiemy, że Nue może wykorzystywać ataki oparte na błyskawicy. Ataki z ziemi oraz powietrza stanowią niemałe zagrożenie. Czwóreczka wąż. Megumi ma również do swojej dyspozycji węża, który może zaatakować z ziemi. Kiedy Megumi używa tej techniki, również tworzony jest rozmiar węża. Krępuje on cel, nie pozwalając mu uciec. Piąteczka żaba. Technika, która pozwala na wezwanie żab za pomocą swojego języka, mogą one uwięzić wroga w bezruchu. Widzimy to wtedy, gdy Megumi wykorzystuje żabę, aby uratować życie Nobary. Otchłań. Moc, która pozwala wykorzystywać moc żab oraz Nue. Jak można zobaczyć, żaby zdobywają skrzydła, dzięki nim mogą latać, dzięki czemu przeprowadzają skoordynowane ataki z powietrza. Słoń. Megumi wzywa ogromnego słonia, który korzysta z ogromnej ilości przeklętej energii, co powoduje blokadę na wezwanie kolejnych Shikigami. Wiemy, że słoń używa do ataku ogromnej siły oraz z jego trąby jest uwalniana ogromna ilość wody. Ósemeczka króliki. Pojawia się wówczas ogromna ilość królików. Nie jest to technika ofensywna, a dzięki niej Megumi może uciec z pola bitwy. Chaos spowodowany taką ilością królików daje szansę na ucieczkę. Dziewiąteczka boski generał. Najbardziej niebezpieczna technika. Generał jest tak potężny, że bez wątpienia wystarczy, aby sprawdzić się przeciwko Gojo oraz na wysokiej klasie klątw. Bez wątpienia jest najpotężniejszym Shikigami Megumiego. Wiemy też, że Megumi do tej pory jest jedynym czarownikiem, który przyzwał boskiego generała, co świadczy o potędze tej techniki oraz jego talencie. Dziesiąteczka. Właśnie nazwa tej techniki wam się tutaj wyświetla na dole w napisie. Jest zalana ona mnóstwem cieni, pozwala wezwać ona Megumiemu kilku Shikigami, a nawet stworzyć drugą wersję jaźni. Widzimy tę technikę w 23 odcinku, a wy właśnie widzicie ją tutaj przed swoim ekranem.
Podsumowując, Megumi wraz ze swoją siłą jest jednym z najsilniejszych czarowników oraz posiada ogromny talent, gdzie przyznaje to nawet sam Sukuna. Bez wątpienia mieści się on w top 10 najsilniejszych czarowników Jujutsu. Choć wiadomo, nie będzie tak potężny jak Gojo. A wy chcecie więcej filmów Jujutsu Kaisen? To zostawiajcie lajka, a my widzimy się w następnych filmach. Yo!